Renault Scenic 1, wersja poliftingowa, wymiana sworznia wahacza lub demontaż wahacza lub wymiana gum na końcach drążka, wymiana gum na drążkach stabilizatora, na stabilizatorze, mój Boże. Po pierwsze, żeby odkręcić sworzeń wahacza, który znajduje się tutaj, znajdował się tutaj. Mój już po prostu był na wykończeniu. On jest do wahacza przykręcony na dwóch śrubach. Odkręcić to można kluczem numer 18. Mocnym kluczem, dobrym kluczem. To tak, żeby odkręcić te śruby to klucz numer 18. Ale żeby dostać się do tej śruby, warto odkręcić sobie cały zacisk hamulcowy, który u niej jest już podwieszony. Żeby odkręcić zacisk, potrzebny jest, z tego co pamiętam, kluczyk numer 18, taki niestandardowy. I też najlepiej jak jest dobrej jakości nasadka 18 lub dobrej jakości jakiś po prostu klucz, żeby nie chciał się obrobić. Tak jak ja próbowałem, miałem gorszej jakości jednego dnia, no niestety klucz nie dał rady. Odkręcamy dwie śruby zacisków całego, która jedna jest tutaj wysoko przy tarczy, druga jest niżej. Cały najlepiej zacisk potem do góry podwieszamy sobie gdzieś, żeby zabezpieczyć, żeby nie urwać przewodu, żeby nie było potem problemów z hamulcami. Gdy już mamy zacisk odkręcony, zabieramy się za odkręcanie tej śrubki, która mocuje sworzeń w piaście. I do tego będzie nam potrzebny kluczyk numer 16. Też dobrej jakości, najlepiej nasadka z jednej strony z grzechotką, z drugiej strony zwykły kluczyk, żeby sobie przytrzymać, żeby się śruba nie obracała. Odkręcamy i on prawdopodobnie od razu Wam nie wyjdzie, nawet jak będziecie pukać młotkiem. Trzeba odkręcić te dwie śruby. Te dwie śruby, no to są od tego właśnie, od sworznia. Ta śrubka natomiast obok to jest 13. Trzyma tą klamrę od gumy stabilizatora.
Ściąga się tą gumę starą bardzo łatwo, ona praktycznie schodzi, bo jest sucha w środku. Nową najlepiej sobie można... Tu mam nową. Nową można sobie tutaj psiknąć jakimś, nie wiem, WD-40, żeby tylko obsmarować. Warto sobie też psiknąć końcówkę drążka WD-40 lub jakimś tym, żeby po prostu ładnie, ładnie weszła, żeby na siłę nie trzeba było wbijać młotkiem. No i potem jak już jest gotowe, założone, no to do góry można sobie pomóc podnośniczkiem przytrzymać ten drążek. Po prostu. No żeby go, bo ciężko będzie siłą mięśni to podnieść do góry. Zakręcamy z powrotem, guma jest wykręcona. Jeżeli chcecie wymienić sam sworzeń wahacza, no to tak jak mówię, te dwie śruby, ta śruba, najlepiej też jeszcze zacisk ściągamy. No i wymieniamy sworzeń na nowy. Ja tu mam już przygotowany też, bo jest w agonalnym stanie, tu jest nowy. Nie wiem, czy to jest dobra firma, mówił, że troszkę lepsza niż ta najgorsza. Dla mnie wystarczy. Na drugiej osi mam też do wymiany tuleje, ale jak już mam na drugiej stronie do wymiany, no to wymienię sobie na obu stronach. Żeby to zrobić, po pierwsze tutaj nad kole do zdemontowania, które leży tam. Po drugie, gdzie to jest? Tutaj leży. Tu leży jakiś sporniczek, który jest przykręcony. Tak, o, tutaj jest przykręcony, tutaj śruba 13. Ona jest wkręcana w jakiś tam gwint, tam nie trzeba nic trzymać z drugiej strony. I tu jest też śruba na 18 i to jest tak skręcone. Do tego można się dostać bez ściągania tego, natomiast dużo wygodniej jest ściągnąć sobie nad kole, bo to zajmuje dosłownie 2 minuty czasu, a tutaj jest teraz swobodny dostęp do tego. Czyli tak jak mówię, odkręcamy 18 jedną śrubę, odkręcamy 13 to, wyciągamy cały ten i mamy teraz swobodny dostęp do śruby tulei. Też jest 18 z jednej strony, też można sobie, nawet trzeba z jednej strony trzymać kluczykiem jednym, z drugiej strony kręcimy. To samo jest z drugiej strony, na drugiej śrubie, na drugiej tulei. Z tym, że już tego sporniczka nie musimy odkręcać. Możemy go zostawić w spokoju, ponieważ on tu jest, on tu w niczym nam, nie wiem czy będzie to widać, on w niczym nam nie przeszkadza po prostu. Czyli tak samo śruba, kluczyk 18, trzymamy z jednej strony, kręcimy z drugiej strony. No i powinno nam już wypaść. Jeżeli mamy odkręcony sworzeń, jeżeli mamy odkręcone wszystko, to powinien nam, co to jest? Wahacz cały odpaść. Jeżeli nie macie jak wymienić samemu tulei, ponieważ no, trzeba będzie albo dużej siły, albo po prostu jakiejś prasy hydraulicznej, żeby wyprasować je i wprasować nowe. I chcecie dać to do warsztatu, no to od razu mówię, że nie ma to najmniejszego sensu, bo w miarę dobry wahacz cały z tulejkami, ze sworzniem wahacza kosztuje około 170 zł, także można samemu pod domem sobie wymienić bez żadnych pras, bez żadnego po prostu, bez żadnego problemu. Tylko siłowanie się z śrubami zostaje. Także no ja sobie sam postanawiam wymienić te tulejki, dlatego no koszt tulejek to wyjdzie około, nie wiem, 20 zł za sztukę. No to 4 razy 20 jest 80 zł. Sworzeń wyszedł mnie 50 zł. No to wyjdzie mnie to razem. Sami policzcie. <laughs> W każdym bądź razie no na tym to wszystko polega. No wygodnie mi było sobie na dwóch podpórkach samochód postawić. Mogę sobie obracać to w każdą stronę. Czy potrzebuję dostęp z tej strony, czy z tej strony. Pamiętajcie, żeby sobie to podwiesić, żeby nie uszkodzić przewodu hamulcowego, bo potem mogą być jaja. Od razu jak tu jesteście, to możecie sobie sprawdzić stan osłon. No osłony u mnie są w stanie też agonalnym, też niedługo trzeba będzie się tym zająć. Nie wiem jeszcze, jak to się robi, ale jak się dowiem, to na pewno nagram następny filmik. Także no jeżeli już wszystko jasne, jeżeli chcecie z powrotem zamontować, no to robicie wszystko w odwrotnej kolejności, jak to zwykle bywa. No nie wiem, co to, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to proszę komentujcie pod filmikiem, zadawajcie pytania, ja w miarę możliwości postaram się coś wam napisać.